Jutro będzie ogień i myślę, że wygramy ten mecz i będzie dobrze.
Tak naprawdę też bardzo będzie wymagający, ale damy z siebie wszystko.
Um, M V P <laughs> meczu? Najlepsza zawodniczka.
Co będzie najtrudniejsze w jutrzejszym meczu z Dunkami?
Wydaje mi się, że w sumie e, wydaje mi się, że najtrudniejsze będzie takie podejście mentalne, żebyśmy po prostu nie pomyślały sobie, że to już jest ostatni mecz i żebyśmy sobie odpuściły, więc to wydaje mi się, no i też może trochę fizycznie, bo wiadomo, jest już to trzeci mecz. Tak naprawdę też bardzo będzie wymagający, ale damy z siebie wszystko.
Jakie są najważniejsze albo najtrudniejsze cechy Dunek, na które trzeba będzie jutro uważać? W szczególności z perspektywy twojej pozycji obrony.
Myślę, że nie mają takich cech. Jutro, <laughs> jutro będzie ogień i myślę, że wygramy ten mecz i będzie dobrze.
Nadia, na co będziecie kłaść jutro największy nacisk w meczu z Dunkami?
Na dyscyplinę i na to, żeby zdobyć trzy punkty oczywiście. A to się wiąże z tym, że musimy być jak najbardziej zaangażowane i właśnie zdyscyplinowane.
A czy poza Harder macie jakieś takie nazwiska, które będziecie specjalnie pilnować na boisku?
Myślę, że nie, że nie będziemy jednego pilnować, tylko jedenaście i potem zmienniczki, więc na każdą zawodniczkę tak samo jesteśmy nastawione.
To jest bardzo ważny mecz dla nas. Cały czas walczymy o pierwsze punkty na naszym historycznym turnieju, o pierwszą bramkę, także to będzie, na pewno będzie to ciężki mecz, ale jesteśmy już na to przygotowane.
Te dwa poprzednie mecze zarówno z Niemkami, jak i Szwedkami też nie były łatwe, w szczególności dla naszej obrony, więc pytanie, jaki jest plan na jutro, żeby te Dunki zatrzymać?
No już analizowałyśmy te, ten ostatni mecz ze Szwedkami. Wiemy, że te bramki podobnie wpadły tak jak w meczu z Niemkami, ale z takimi rywalami najważniejsze są detale i będziemy chciały się jak najbardziej na tym skupić, popracować właśnie Nad tymi dośrodkowaniami i zabezpieczeniem pola karnego, bo nasze rywalki też, nie oszukujmy się, ale są troszeczkę wyższe od nas, warunki fizyczne mają bardzo dobre, więc będą bazowały na tych dośrodkowaniach i szukały tam swoich szans, także dzisiaj na treningu mamy też chwilę czasu, żeby nad tym popracować, udoskonalić to i jutro w meczu będziemy starały się temu zapobiec.
Też po drugiej stronie boiska spotkacie jedną z czołowych napastniczek, Harder, nazwisko na pewno dobrze znane. Czy, takie, czy gra przeciwko takiej zawodniczce jest, wymaga jakichś specjalnych przygotowań? Czy chcecie na coś szczególnego zwrócić uwagę w jej grze?
Wiadomo, że też duński zespół to nie tylko sama Harder, nie jest tylko indywidualnością. Drużynę mają bardzo dobrą, ale to racja bardzo się wyróżnia i będzie szukała na pewno gdzieś swoich, swojej szansy, gdzieś będzie chciała zejść niżej po piłkę. Wiemy, że może grać na, na w sumie dwóch pozycjach i na pozycji napastnika i gdzieś troszkę niżej na dziesiątce. I jest taką zawodniczką, która lubi poruszać się po tym boisku, raczej nie stoi przyklejona do obrończyń, więc będziemy musiały sprawnie reagować na to, jak nasze przeciwniczki będą się ustawiać i raczej nie reagować na te wyciągnięcia, a gdzieś sobie przekazywać to krycie, więc myślę, że to będzie najważniejsze.
Ja jestem bardzo podekscytowana, tym bardziej, że jest to mecz kobiet e, w tak pięknych okolicznościach, e, że nie wiem nawet, co mam powiedzieć.
Rewelacja w końcu Polki na Euro. Ja się mega jaram. Pierwszy mój mecz Polek na takim wielkim turnieju, także...
Liczy się tylko zwycięstwo.
Nastroje są bardzo pozytywne, bardzo się cieszymy, że tutaj jesteśmy i oczywiście wygramy.
Tak, no oczywiście wygramy. Świetnie, no to jest ich pierwszy występ na Euro, więc myślę, że zagrały super. Do ostatniej chwili walczyły, więc jesteśmy z nich dumne.
Jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Hej, jesteśmy z wami!
To było niesamowite uczucie, bo wiem, że no, strzelenie bramki na Euro to, to coś niesamowitego, dlatego że dlatego jak strzeliłam bramkę, to, to była euforia. Aczkolwiek uważam, że y, to bramka jest dla, dla drużyny, bo potrzebowałyśmy tego, potrzebowałyśmy zakończyć to Euro zwycięstwem i to zrobiłyśmy.
Tym bardziej, że ta bramka wpadła w momencie, kiedy został anulowany drugi gol Danii i ta twoja bramka była takim trochę ulżeniem, zarówno chyba dla was, dla kibiców, przynajmniej ja odniosłam takie wrażenie.
E, tak, bo było dość dużo emocji, e, był V A R, było sprawdzenie. Na szczęście bramka została nieuznana, bo był spalony bodajże.
Mhm.
I, i potem ta nasza bramka, taka odpowiedź e, dała nam takiego kopa.
Dwa pierwsze mecze nie po waszej myśli, ale ten trzeci no, napawa takim optymizmem też na przyszłość. Chyba wracacie w dobrych humorach do Polski.
Tak, no po tych dwóch, me- pierwszy, dwóch pierwszych meczach było dość ciężko. E, nie było tak, jak e, sobie zako- założyliśmy i tak jak chciałyśmy, aczkolwiek uważam, że, że to jest nasza droga, którą e, dalej będziemy dążyć i, i to te lekcje, które wyciągnęłyśmy w pierwszych dwóch meczach i ten dzisiejszy mecz e, daje taki optymizm na przyszłość i to, e, to co chcemy dalej tworzyć z tą drużyną.
Pierwsza bramka w historii Polski należy do ciebie, Natalia. Jakie to uczucie?
Jeszcze nie wierzę tego. <laughs> Ale po paru dniach to chyba powiem, okej, zrobiłam to.
A co czułaś, jak zobaczyłaś, że piłka wpadła do bramki?
Zrobiliśmy. Nie wiem, takie dziwne uczucie <laughs> to było. Ale takie, taka radość, co nie, nie mogę słowami opowiedzieć.
A tutaj masz coś specjalnego w dłoniach.
Aha.
Zaprezentuj nam, co to i co to jest.
Um, M V P <laughs> meczu? Najlepsza zawodniczka. No dzisiaj walczyliśmy i było widać do ostatniej minuty, a idziemy do domu smutne, ale szczęśliwe. <laughs>
E, To uczucie jest nie do opisania. Na pewno jestem szczęśliwa, że miałam szansę zadebiutować e, przy takiej publiczności i w takim meczu, więc e, e, bardzo się z tego cieszę. Jeszcze e, był to mecz wygrany, to jest e, podwójne szczęście.
W momencie, kiedy spadła pierwsza historyczna bramka na Euro, ty byłaś na ławce. Co tam się działo?
Uh, nie wiem, czy da się to opisać, ale e, wszystkie zaczęłyśmy skakać i się bardzo z tego cieszyć, bo wiadomo, ile bramka nas ta kosztowała i e, chciałyśmy strzelać jeszcze więcej, więc cieszę się, że padły trzy bramki i że wygrałyśmy ten mecz.
Kiero pisał, że jedziemy w garsonkach i my nie wiedziałyśmy, co to są garsonki. I sprawdziłyśmy i my nie mamy garsonki.
To nie są garsonki.
I teraz Tak, teraz ci mówimy, że je...
Ewidentnie nie.
mamy fajne garsonki.
Już!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, pani trener. Bukiet kwiatów dla pani trener. Bukiet kwiatów dla pani kapitan. Gratulacje, gratulacje, gratulacje. Piękny wynik. Gratulacje ostatniego meczu, naprawdę super. Zresztą wszystkim tak naprawdę. I po, po różyczce dla dziewczyny. Zapraszamy. Proszę bardzo.
Cześć wszystkim, już kończymy zgrupowanie i Mistrzostwa Europy. Dziękujemy wszystkim, że byliście z nami w Szwajcarii, dzielnie nas dopingowaliście, to nam bardzo dużo dało i oczywiście kibicom przed telewizorami. Widzimy się po dłuższej przerwie w październiku, więc do zobaczenia.